Są pewne badania, które mówią, że klienci kancelarii prawnych bardziej cenią, cenią sobie pismo napisane przez prawnika, którego wynajęli, jeśli ma ono dużo stron, dużo komentarzy, dużo orzeczeń, a tak naprawdę jest prawdopodobnie zwykłym tylko laniem wody, ale no niestety ludziom się czasami wydaje, że ono im więcej ma stron, im więcej tego typu ozdobników, paragrafów, tym lepsze, bo sąd przecież nigdy w życiu nie widział takiego pisma. I chcę Wam, e, chcę Wam tutaj zwrócić uwagę, że nie powinniście się e, nabierać na takie sztuczki, które zresztą są praktykowane przez znaczną część prawników i pisane są orzeczenia sądów, e, komentarze do kodeksów, tylko po to, żeby powiększyć, powiększyć rozmiar samego pisma, żeby klientowi się wydawało, że to nie wiem jak poważnie prawnik się do tego przyłożył. Otóż powinniście oceniać prawnika tylko po jego skuteczności. To, ile pismo ma stron, jaką czcionką i ile tam jest dodatkowych zabarwień, ozdobników, to nie ma większego znaczenia tak naprawdę. Mieliśmy niedawno sytuację, w której przez dwa lata walczyliśmy o odszkodowanie w wysokości dwa i pół miliona złotych i wszystko szło bardzo dobrze w sądzie pierwszej instancji, który przy-, przyznał nam rację. Natomiast niespodziewanie sąd drugiej instancji po wniesieniu apelacji przez drugą stronę zapragnął powołać sobie biegłego do sporządzenia specjalistycznej opinii. Taki ruch powodowałby, że całe postępowanie byłoby wydłużone przynajmniej o jakieś osiem miesięcy. Oczywiście w tym czasie leciałyby odsetki, jednak wciąż klient pozostawałby bez środków dużej jednak wysokości. Sąd zobowiązał nas również do tego, właściwie zasugerował na rozprawie, że tego biegłe, biegłego już w swojej głowie powołał i że niedługo dostaniemy odpowiednie postanowienie. Natomiast my mimo wszystko zdecydowaliśmy się wnieść dodatkowe pismo do sądu, w którym napisaliśmy w zasadzie dwa zdania. Napisaliśmy, dlaczego ta opinia biegłego nie jest w ogóle do sprawy potrzebna i żeby sąd jednak zrezygnował. Oczywiście to troszkę jeszcze uzasadniliśmy, natomiast to naprawdę było pismo, które się składało z kilku zdań, zmieściło się w półtorej stronie A cztery. Nie było żadnych przepisów, komentarzy, orzeczeń. I sąd to pismo uwzględnił. Sąd zgodził się z nami i zmienił swoją własną decyzję, co tym samym spowodowało, że sprawa została wygrana i to dużo szybciej niż, niż by się stało, gdybyśmy takiego ruchu nie zrobili. I liczy się tylko skuteczność.